Eugeniusz Pryczkowsczi, Kùńc. Mój drëch mie gôdô, że w kòżdëchny dzéń wsłëchiwô sã w czas, co pòdkrãcy biég. Czej w tim głosu, jak ùchôdô w céń, swiąda, że żëcé bãdze bawic wcyg. Gòńba za dëtkã, rozriwką, sławą tak wiele chwatu co dnia zabiérô, stôwô sã tedë nick wartną sprawą, czej òbrôz smiercë w òczë zazérô. Tëli sã tej chce zrobic jinaczi, nôlepszim słowã jinszich òbdarzëc. Le kąsk za pózno czëtac te znaczi. Bò w ùdbach szczescé miało le przińc, jesz tak doch miało wiele sã zdarzëc, le w tim dëcht sztóce wejle, przëszedł kùńc.